A kozacko, ale kozacko, że już mamy czterdzieści dwa suby.
No, zarobiście, nie? I w ogóle dawajcie suba, mordy. Suba, łapkę w górę. I następny nasz stream to będzie ocenianie kanałów, bo wiecie o co chodzi, nie? Ty mam już hełm i w ogóle... Ale kozi. Ty gdzie ja jestem? Gdzie my jesteśmy?
Ty, ty jesteś daleko gdzieś.
A, no trochę tak, ale ja mam tu zarąbistą miejscówkę. W ogóle nie przywitam się, siemanko, witajcie na dzisiejszym streamie wieczornym. Zostawcie suba, łapę w górę. Zmierzamy do pięćdziesięciu subskrypcji. Oczywiście, jak wiecie, każda dziesiątka subskrypcji, subskrypcji, czyli jak będziecie teraz dobiecie pięćdziesięciu, to będzie specjal. To będzie specjal. Jeżeli czekacie, to...
Czyli powinny już być cztery specjale.
No i były w sumie. <laughs> Bo każdy stream to jest spe-, nie, no żartuję, dobra, nie. <laughs> Stream to nie jest specjal. Specjal, specjal to będzie naprawdę fajna rzecz.
Jaki oszukista.
Dobra, już się nagadałem, teraz ty. Powiedz coś do widzów. Przywitaj się z nimi.
Nie wiem. Siema.
No to mało.
Nie wiem, co mówić.
<gasps> Ty, znalazłem człowieka.
Gdzie? Zastrzel go.
Zanożowa... Ty drugi! Możesz ty nożownik.
Nie umrzyj.
Nożownik. On nie ma żadnej broni. Ej, pomóż.
Idę.
Idzie do mnie. A!
Uciekaj.
Chodź do mnie. Masz jakąś broń?
Uciekaj.
Masz jakąś broń? Bo on ma tylko nóż.
Tak.
On ma tylko nóż. <laughs> On ma tylko nóż.
Zabiłeś?
Nie, ale ma mało życia. On idzie do mnie z nożem. Chodź, chodź, chodź. Zabijesz go? Dawaj, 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 dawaj.
Nie. Leży.
Nice, dobra. <laughs> Ale się obsrałem, ej.
Drugi? Jest gdzieś tu drugi?
Nie, nie, nie. Nie, nie, ja zabijam drugiego. Masz jakiś nóż czy coś? Znaczy, yy, broń? Znaczy, kuźwa, co ja mówię? Jedzenie.
Czekaj. Inwentory? Kurde.
Nie masz? Chodźmy do tego.
Mam.
Masz...
Mam, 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 mam.
Dobra, daj.
To sprawdzę.
Mm.
Jednak nie mam.
Chodź za mną, bo tu jest y, fajna miejscówka.
Ja to już wszystko zlutowałem.
Ale tam, tutaj, popatrz. To, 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 to. Ten pałacyk.
To?
Ten pałacyk. Idę do tego pałacyku.
Jak? Ja to zlutowałem.
Ten pałac?
Tak.
Serio? Ale typów nie, zauwa- typów nie zauważyłeś.
Tam, tam gdzie są otw- O, widzę typa!
To zabij go.
Ale jest tam wysoko. Czekaj, biegnę do niego.
No a ja? Bo ja nie mam żadnej broni. Tylko nóż jakiś pieprzony.
Typ jest na tej wieży, czaisz?
Ta? To weź go tam zesnajp czy coś. A ja idę na dół, go za, za, za ten, zaszlachtam nożem. Tylko nie da się, wiesz co chodzi. Po, może go podejdziemy, czy nie?
Ale nie wiem, czy on na sto procent tu jest, ale widziałem, jak wchodził, ale schodził?
Kurde, jeszcze dostałem. Siema.
Ej. A.
No. Coś dostrzel...
To ty otwierasz?
O! Cicho! Auto jedzie. <gasps> Jest tutaj typek. Autem pojechał. Widzę go!
Elo? No nie, no zabił mnie.
Nice. Nice. Ja mam nóż tylko.
Ale tak dostał po headzie.
Może go dojadę z noża.
Dawaj. <laughs> Pewnie się obsrał.
<laughs> Pewnie tak. Taki nożownik biegnie, nie? <laughs> Bożeż ty. No nieźle.
Dawaj. Ale teraz nie możemy padnąć jak gnoje.
No, ja nie, nie możemy pokonać się klamusy. To będzie dobra gierka, oglądajcie, opatrzcie, od razu nam się załadowała. To dobrze zwiastuje. Ajajaj, aż się napiję wody dla... Dla skilla. <laughs>
Masz dresik w królika Baksa?
Yes. Mam dresik w królika Baksa. Teraz dopiero będzie jazda. Ty kuźwa.
Ktoś dzwoni.
Nie, S M S-y jakieś pieprzone. A dobra, nieważne. My teraz tu gramy w... Ku, ku, właśnie w ogóle jak się wymawia tą grę? Cuisine Royale czy... Cu, cu, Cuisine, nie?
Cuisine.
A może ku, Cousin Royale?
Okej, kuzyn. Dawaj, mówimy to.
Cousin Royale. <laughs> Dobra.
Kuzyn.
Cousin Royale.
Kuzyn Battle Royala.
Cousin. <laughs> Cousin Battle Royale. Ej, co za łamaniec językowy.
Cuisine.
Cuisine. Ty, ale mam broni już w ogóle, o co chodzi? Tak się uzbroić.
Kurde, a ja nie mam nic.
Ja mam trzy bronie, mogę ci dać jedną.
Okej.
To daj.
To chodź.
Daj mi.
Już ci daję, panie.
O, mam skopa.
Jestem na dole. Mogę ci dać snajperkę. Nie.
Daj snajperkę, bo mam skopa.
Czekaj, co to jest M trzydzieści Luftwaffe Drilling? Co to jest?
Daj.
Daję cię. Bierę. Bier.
I daj naboje.
Yy, masz tu naboje, bo ja nie wiem, które. To są te?
Nie.
To oddaj, czekaj. Te?
Tak, te.
Dobra, to oddaj mi tamte.
Okej.
Dobra.
Czekaj, nie wiem, które. Masz.
O, dzięki, mordo. No i...
Ja teraz daję skopa.
Dobra.
A nie, to nie jest snajper.
Ty, bo to jest shotgun.
To shotgun.
Ja ci dam shotguna, a jestem debilem.
Czekaj.
<laughs> Mama. Dobra, jest tu snajpa. O, snajpę mam. Co to jest? Kar. Skar. Zamykam się w kiblu. Dobranoc. Czekajcie, sprawdzę, czy nikt nie napisał na streamie. Dobra, na razie nie czytam komentarzy. Ty, czemu mam ten pieprzony pasek? Nie chcę paska. F jedenaście. No, ach. Halo. Dobra, macie z paskiem, trudno. Reloading. No kurde, wkurza mnie ten pasek. Michał. Gdzie jest full screen?
Kończ streama.
Co? Oż ty.
Skończ streama.
Dobra, nie ma paska. Skąd ty masz... Ej, mam snajpę, kara. Co to jest za broń w ogóle? Ty. Ty. Co to jest za broń, panie? Hop.
Wymienisz się?
No. Dawaj. Ty może nam klepią, a my nic nie robimy.
Naboje mi daj.
Dawaj na klep. Aha, naboje.
Ej, weź już skończ streama.
No czekaj. Fajna akcja jest. Po, po tej gierce kończę. Ale kozak, shotgun.
To ja będę wyciszony.
Czemu? Ustaw sobie na przycisk. Ty, bunkier szatana tu jest.
Bo mama mi pewnie za chwilę.
Ty, bunkier tu jest szatana. Mogę otworzyć ten bunkier. Użysz ty, co to jest? Ja. Mam broń jakąś. O, fajna broń. Czekaj, sprawdzę jak strzela. Zarąbiście. A ta pierwsza? A bo to jest shotgun. <clears throat> Ale, ale im pojechał. Dobra, to ja lecę z tą pierwszą. Gdzie? Jak ktoś tam wszedł? A, ty spryciarzu. Ty, niedaleko tu klepa. Trafiłem.
Ja już go zabiję.
A, dobra. Bo ja tam napierdzielam. Uuu. Chodź. <gasps> Ożeż ty, to ty? Nie wiem, zabijesz go, to sobie weź. O, ożeż ty! Ja, a nas porobił. Mówiłem, że nie zabiłeś go.
Ale ja zabiłem tego pierwszego, a to był drugi. Dobra, kończ streama.
A, no co? Czekaj, czekaj, zobaczymy, kto napisał na streamie. Czekaj, czekaj. O, nowy subskryp. Pozdrawiam cię serde serdecznie, go. Pozdrawiam cię serdecznie, Goldie. O, Sztormix cię też pozdrawiam. Yy...
Stormix?
Sztormix, pozdrawiam serdecznie.
To, a kto to taki Stormix?
Nie, nie znam, ale może jakiś dobry, pewnie jakiś dobry ziomek. Czekaj, sprawdzę ile, ile ma sub...
<laughs> Ej ty no.
Sprawdzę... <laughs> Sprawdzę zaraz, ile ma subów. Tylko czekaj, włączę tutaj panel transmisji. Piszcie komentarze. Siemanko. Ty, dobra, sprawdzamy kanały. Zmieniam.
<laughs>
Ty, czemu Newsy? Ci się zmieniałem ten nazwę.
Nie wiem.
Aha, kurde, bo nie zmieniłem na Steama. Dobra. Z Cuisine.
Jesteś?
Jestem, jestem. Z CUISINE Royale. No i oceniamy kanały. Elegancko.
Nie, nie oceniamy, bo to będzie trochę słabe.
Ty wiesz, ile nam subów przyjdzie? Przejdź do pokoju.
Ile?
Miliony, typie. Co za, co za gówno studio.
Typie.
Nie chcę bez żadnego pokoju reżyserskiego.
B K, B K Team.
B K D Team, nie?
Jakiś Bartuś, Krzysiu i Dariusz.
Czekaj. Pa, czterdzieści dwa suby mamy. A mieliśmy sprawdzić kanał Stormix. Już zaraz sprawdzamy, proszę się nie, nie, nie bać.
Szturmix.
Szturmix. Uuu, sto dwie subskrypcje. Mm, hmm, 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 jaki masny kanał. No, dużo filmów masz.
Ja pier- nie ma to jak oceniać swój kanał.
Jaki swój kanał?
No to jest twój kanał.
<laughs> Co ty pieprzysz?
To, to, to wcale.
To nie jest mój kanał. Co? Co? To nie